Witam Was, kochani, w mojej kolejnej bajce pod tytułem Zasłona kaktus balon, którą napisałam dla Karola. Po więcej bajek zostaw suba i zapraszam. Bajki trzy słowa. Zasłona kaktus balon. Pewnego razu na dalekiej, ogromnej pustyni rósł sobie kaktus wraz z całą swoją kaktusową rodziną. Był o wiele mniejszy niż pozostałe, ale miał długie, ostre kolce. Był z nich bardzo dumny. Jego największym marzeniem było opuszczenie rodzinnej pustyni i poznanie świata, gdyż wierzył, że istnieje coś jeszcze poza niekończącym się piaskiem, z czego jego starsi bracia śmiali się i drwili z niego okrutnie. Zdawali sobie sprawę, że ich korzenie nie pozwalają na przemieszczanie się roślinom, ale nie rozumieli, że każdemu wolno marzyć, nawet o najbardziej niemożliwych do spełnienia rzeczach. Ich drwiny jeszcze bardziej nasilały w nim to pragnienie. Jednak kaktus nie mógł tak po prostu odejść. Pewnego upalnego popołudnia mały kaktus poczuł delikatne, acz dokuczliwe swędzenie na swym wierzchołku. W pierwszej chwili zaniepokoił się, że zachorował, ale wkrótce pojął, że zbliża się czas jego pierwszego kwitnienia. Będę kwitł! Będę kwitł! Wykrzykiwał podekscytowany, kiedy dostrzegalny był już zalążek pączka i gdyby mógł, skakałby z radości. O ile jego kaktusowa rodzina wyśmiewała jego marzenie, o tyle teraz wszyscy byli z niego dumni. Cieszyli się, że ich maluszek staje się właśnie dorosłym kaktusem. Bracia wspierali go i kibicowali. Podziwiali przepiękny czerwony kolor pączka, choć obawiali się, że kwiat może okazać się większy od niego samego. O tym jednak nikt głośno przy nim nie wspominał. Pączek rósł dość powoli, ale kaktus cierpliwie znosił niedogodność, jaką było swędzenie. I jednocześnie rozpierała go duma i poczucie wyjątkowości, bowiem nikt z jego rodziny nie kwitł dotychczas na czerwono. Minęło kilka tygodni i pąk urósł do imponujących rozmiarów. Wszyscy spodziewali się, że lada chwila rozchyli swoje płatki, by ukazać swoje cudowne wnętrze jako kwiat. Nocą, kiedy cała rodzina spała, mały kaktus z przejęcia nie mógł zasnąć i podziwiał czyste gwieździste niebo, myśląc o podróżowaniu. Nagle usłyszał syczący dźwięk. Rozejrzał się, a jego oczom ukazał się wąż.
Witaj. Kim jesteś?
Zaciekawił się kaktus. Jestem wężem. Usłyszałem twoje myśli i dlatego przyszedłem ci pomóc. Wąż wił się i raz po raz wysuwał rozdwojony na końcu język.
Naprawdę? Czy to możliwe, żeby słyszeć myśli?
Tak, ponieważ nie jestem zwyczajnym wężem i mogę sprawić, że udasz się w fascynującą podróż.
Wspaniale! Ale jak to zrobisz? A moja rodzina? Zmartwią się, że zniknąłem.
Racjonalizował kaktus. Ja się tym zajmę, bez obaw. Będę tylko potrzebował kilku twoich kolców, kusił wąż. Kaktus natężył się, naprężył i na piasek spadło parę jego najdłuższych kolców.
W porządku, weź je. A w jaki sposób będę mógł podróżować?
Dopytywał kaktus z dziecięcą ciekawością. Wąż podniósł kolce końcem ogona i schował pod płatem pękającej skóry. Dziękuję. Teraz posłuchaj. Pójdziesz spać jak zwykle. Nad ranem, zanim obudzą się inne kaktusy, twój niezwykły kwiat się otworzy i umożliwi ci podróż. Nie obawiaj się, będę w pobliżu.
Rozumiem. W takim razie dobranoc i do zobaczenia rano.
Pożegnał się kaktus, ziewając, bo nagle ogarnęła go senność. Wąż nic nie odpowiedział, tylko machnął ogonem jak ręką na pożegnanie. Tuż przed świtem kaktus obudził się zgodnie z umową. Jego syczący przyjaciel wił się obok.
Dzień dobry, wężu.
Szepnął. Wąż syknął cicho. Twój pąk zaraz stanie się kwiatem. Dzięki jego płatkom będziesz mógł obrać odpowiedni kierunek podróży.
Naprawdę? Jak wspaniale!
Ucieszył się kaktus i poczuł bardzo silne swędzenie. Płatki jego kwiatu rozchylały się powoli. Wąż w tym czasie zrzucił swoją starą, zbyt ciasną już skórę i podzielił ją na dwie części. Jedną z nich odłożył na piasek obok kaktusa, a z drugiej uszył balon za pomocą igieł, które wcześniej dostał, po czym wbił je w pozostałą część skóry. Gdy zaczęło świtać, kwiat rozwinął się już całkowicie, ukazując swoje długie pręciki. Wąż przymocował do nich balon, powoli unosząc kaktusa w górę. Wysokich lotów, powodzenia, powiedział wąż, a kaktus podziękował mu, machając płatkami kwiatu.
Wąż uformował ze skóry leżącej na piasku dosyć zgrabną kulkę, poprawił wbite w nią kolce i popełzł za wydmę, obserwując oddalający się na niebie coraz mniejszy punkcik. Kaktus był bardzo szczęśliwy, widząc pustynię z góry. Leciał powoli i cieszył się wszystkim, co zobaczył, dziwiąc się, że świat jest taki piękny. W miarę pokonywanego dystansu krajobraz się zmieniał. Raz był wielką wodą, raz zielonymi polami. Ale po wielu godzinach lotu kaktus zrobił się senny. Przymknął oczy tylko na chwilę, lecz nie wiadomo kiedy zasnął. Gdy słońce było już wysoko nad pustynią, obudziła się kaktusowa rodzina przygotowana na wielki dzień pierwszego kwitnienia ich najmniejszego potomka. Byli w świetnych nastrojach, dopóki nie zorientowali się, że coś jest nie tak. Zamiast małego kaktusa ujrzeli suche, brązowe coś. To coś miało długie kolce, więc nikt nie miał wątpliwości, że to musi być on, mały kaktus. Ale jak to możliwe? Mama kaktusowa lamentowała, że jej malutki kaktus usechł, a miał tak pięknie kwitnąć. Cała rodzina gorzko zapłakała. Tymczasem podróżujący kaktus otworzył oczy i zauważył, że wcale nie leci. Poruszał płatkami czerwonego kwiatu, usiłując sterować, ale bez skutku. Zaniepokojony rozbudził się całkowicie i rozejrzał wokół. Otaczały go piękne rośliny, a to oznaczało, że nie był już w powietrzu. Stał pewnie na płaskiej powierzchni, czując, że jego korzenie tkwią w czymś bardzo dziwnym.
Halo? Czy ktoś mógłby mi powiedzieć, gdzie jestem i w czym utknąłem?
Rzucił w przestrzeń. Spokojnie, mały, usłyszał damski, bardzo miły głos. Jesteś na parapecie okiennym. Ogrodnik wsadził cię do doniczki, żebyś mógł ładnie rosnąć, jak pozostałe kwiaty, widzisz? Kaktus rozejrzał się jeszcze raz. Rzeczywiście, każda z roślin miała coś takiego na dole i każda wyglądała na bardzo zadowoloną.
A ty kim jesteś?
Zapytał głosu. Mówisz, jakbyś spadł z nieba, roześmiał się głos. Jestem zasłoną. Kiedy ludzie chcą, żeby do ich domu wpadało mniej światła, to rozciągają mnie na oknach albo robią to, żeby osłonić się przed oczami innych wścibskich ludzi.
Wiesz, ja naprawdę spadłem z nieba.
Podniecał się kaktus i opowiedział zasłonie, skąd przyleciał, wskazując balon ze skóry węża, który leżał wciąż obok niego. Zasłona była pełna podziwu dla jego determinacji.
Tylko pod koniec drogi zasnąłem i nie wiem, jak się tu znalazłem.
Skończył ze smutkiem. Pewnie wylądowałeś w ogródku. Widziałam przez okno, jak ogrodnik wsadził cię do doniczki, a potem przyniósł tutaj. On bardzo lubi kaktusy. Spójrz, tam stoi jego kolekcja. Kaktus aż potrząsnął kwiatem z radości, że nie będzie osamotniony i zaprzyjaźni się z innymi sukulentami. Z czasem zaprzyjaźnił się również z innymi roślinami z parapetu, ale najbardziej z zasłoną. Ogrodnik dbał o to, żeby kaktus po kwitnieniu miał porę odpoczynku, przestawiając go raz na parę miesięcy o kilka metrów dalej, a mały cieszył się niezmiernie z tych podróży. Po powrocie na swoje miejsce za każdym razem opowiadał o tych kilkumetrowych podróżach zasłonie, która dzieliła się z nim opowieściami o swoich podróżach z jednego końca okna na drugi. Wąż myślał o małym kaktusie przez cały czas, ale był pewien, że dobrze mu się wiedzie. Widząc smutek jego rodziny, wysyczał jej prawdę, co w pewien sposób ukoiło tęsknotę. Kaktusy nawet wyrzucały sobie, że nie potrafiły wspierać go, a jedynie wyśmiewali się z niego. Pewnego dnia na pustyni wylądował balon z wężowej skóry. Ten sam, na którym kiedyś odleciał kaktus, z przyczepioną kartką papieru. To był list od małego kaktusa, który teraz nie był już wcale taki mały. Poprosił wnuczkę ogrodnika, która rozumiała mowę roślin, żeby pomogła napisać mu list do rodziny. Ona jednak nie umiała jeszcze pisać, więc wszystko, co jej podyktował, narysowała, a potem zgodnie ze wskazówkami puściła list na wiatr. Rysunek przedstawiał sporego kaktusa w doniczce z pięknym czerwonym kwiatem na wierzchołku, przytulającego się do zasłony, węża, jego lot balonem i ogrodnika, dzięki któremu tyle podróżuje. Kaktusowa rodzina, choć bardzo za nim tęskniła, była bardzo szczęśliwa, że ma się wspaniale i wreszcie zrozumiała, że każdemu wolno marzyć i że jeżeli bardzo się czegoś pragnie, to marzenie się spełni.
Dziękuję Wam za wysłuchanie mojej kolejnej bajki. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapki w górę i odwiedźcie koniecznie moje inne media społecznościowe. Linki macie w opisie. I widzimy się w następnej bajce.